Tego nie słyszałem.
Zaczynaliśmy od zera, dziś robimy melanż w chacie Justina Biebera.
Kto by pomyślał, życie tak szybko się zmienia.
Sezon trzeci się zamyka,
Za to czwarty się otwiera. Cała ekipa leci za ocean. To dzieje się tu i teraz.
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się.
Czy może Maciek Dąbrowski się wreszcie przydać i zrobić z dupy e, piosenkę typu e, piosenkę typu każda piosenka ekipy? I gdzie po, gdzie po prostu robi te same, <laughs> ten sam tekst, że zaczynaliśmy od zera, jesteśmy ekipą, nieważne co się dzieje, ważne, że jesteśmy razem, teraz życie jest fajne, mamy fundusze na to, żeby zwiedzać świat, ale gdybym zwiedzał świat sam, to by sensu nie miało nic, dlatego ekipę swoją mam. W sensie wszędzie, wszędzie jest ten sam rodzaj tekstu, może trochę inne słowa, ale morał zawsze jest ten sam.
Deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Ocean to spore jacuzzi, cała planeta dla mnie all inclusive. Mam swoich ludzi, domy dobieram sobie do stylowy. Świat był zamknięty na kluczy, trochę zepsuło to nam sezon drugi. Jesteśmy głodni podróży, słońce wychodzi po burzy, pora się ruszyć.
Jeśli życie to lekcja, swoją dobrze pamiętam. Codziennie chcę być lepsza, by wady przezwyciężać. Na czyimś filmie widzę moją ksywkę, ale to kolejny clickbait.
O!
Wszędzie opinie, pora odpocząć na wyspie, jest zajebiście.
Jest zajebiście. Patec Chile, ze mną melanż to nie bankiet.
Ale miejsce zajebiste mają.
Miałem tu zajrzeć jedynie na chwilę, no a wyszedłem stąd dopiero rankiem. Tro, trochę melepeta, trochę rzezimieszek.
Zazdro w chuj.
Czasem trzeba sobie zrobić reset. Globus jest dziurawy od pinesek. Sorry, będę kończył, no bo muszę lecieć.
Jak po wygraną, robimy stół, tak jak Cristiano. Wracam do gry, kiedy czuję lato. Wybiegam na basen, tak jak na Old Trafford dziś. Nie martwię się pracą, gdy się bawię z moją bandą. Gdy się bawię, to na bogato, wypijmy za to. Nowy sezon czas zacząć. Nowy sezon czas zacząć. Raz, dwa, trzy.
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę.
Mów. pięć złotych.
Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń.
Dupa cię boli, że możemy kupić cię i twoja stara trzeciej generacji klauniku ty mały.
Nie
O, mało mnie nazwałaś, dzięki. Miło. Wreszcie ktoś mnie tak nazwał.
mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
O, Jazlek, dziękuję ci za dziewięć
Średnio
Dziewięć miesięcy to
miesięcy.
pływam, za to na plaży chcę często bywać.
jak ciąża, tylko ta chciana mniej niż trzy.
Daj mi drinka, to żaden problem chyba. Kłopoty zmiotę pod dywan, yeah.
Ja czekam na zwrotkę mojego ulubieńca.
Życie to tylko chwila, zobacz, jak szybko mija. Moje marzenia to ósma bila. Pokażę ci, jak się ją wbija.
Mówią mi Michael, niedawno skończyłem walkę, wróciłem z płacem, czas na wakacje. To to jedyne, czego pragnę, bo resztę mam, mogę ci przysiąc. Chcę jedną kobietę, nie tysiąc, pewnie już czeka gdzieś na mnie z walizką.
Na pierwszy wyjazd z ekipą. Nadal jesteśmy razem, pomimo tylu zmian. Lecimy na Hawaje, poleżeć w cieniu palm. Nie patrzę na zegarek,
Powitać idola Mandzioblasz.
Dziękuję, Hirano, za czternaście miesięcy.
dzisiaj mnie na to stać. Barman leje do szklanek płyn, który spowalnia czas. Płyn, który spowalnia
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem. Jesteśmy wszyscy razem. Jesteśmy wszyscy razem.
Stoję w promieniach słońca, mógłbym tu stać bez końca. Jak piłkarz po zawodach, bo w końcu nie stoję w korkach. Jak pora nocna, to podaj wiosła, bo popłyniemy. Co będzie rano, czy było warto, weź o tym nie myśl.
A to kto?
Słońce, hotel i plaża, drogę ci mogę wskazać.
Kurwa, nie chciałem pytać, bo byście mnie wyzywali, ale jednak. Kto to był?
Oddech chcę tylko złapać w domu, zostań mózgu wędkarza. Proszę bez komentarza, dziś nie zarzucam nigdzie wędki. Podziwiam te nieba błękit i słucham takie piosenki jak ta.
Krzychu? A, nie poznałem. Nie poznałem.
Znowu zabieram swój paszport, bo w życiu ciągle mi mało.
Nie poznałem.
Na ubraniu logo z ważką, w garażu stoi Camaro. Najlepszy rok mego życia, więc jedyne, o co proszę, niech Łukasz dokończy zwrotkę.
Do zobaczenia w kosmosie.
O!
Nieważne gdzie będę, nieważne gdzie będę, nieważne gdzie,
Ach, kurwa, szkoda. Ach.
nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę.
A już dobrze było.
Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Spoko. W sensie, jak dla mnie to jest każda piosenka ekipy, trochę, ale naprawdę zajebiście ładny klip, w sensie przyjemny eye candy. To miejsce, to miejsce naprawdę zajebiście ładne.